We wczorajszym programie <clears throat> miałem ostre starcie z posłem Platformy Obywatelskiej, kiedyś PiSu, gdzieś tam po <clears throat> 2010 roku przeniósł się z PiSu do Platformy i dzisiaj jest wiceszefem klubu parlamentarnego Platformy Obywatelskiej. Rozmawialiśmy o rozdziale Kościoła, czy kościołów od państwa, czy raczej państwa od kościołów, ale też o traktowaniu kościołów przez państwo w zależności od wielkości. I poseł Poncyliusz taką zaprezentował tezę, że jeśli kościół jest mały, czyli według jego standardów ma kilka tysięcy wyznawców, członków, no to trzeba z nim inaczej rozmawiać niż z kościołem takim jak katolicki, prawosławny, czy no może tam jeszcze luterański, który no troszeczkę dominuje na Śląsku Cieszyńskim, może by jeszcze do tej ligi się zapisał. Przypominam <clears throat> posłowi Poncyliuszowi i innym zwolennikom takiej tezy, że kościoły protestanckie w Polsce liczą co najwyżej po kilka tysięcy członków, prawie każdy z nich, nie? Wszyscy razem protestanci to jest około 30 tysięcy, a przecież wyznań jest dość dużo. <clears throat> Dopóki więc nie zmienimy takiego podejścia, jakie zaprezentował poseł Poncyliusz, czyli że dużemu można więcej, jest to odwrotne podejście niż biblijne, bo władza w Biblii opisana to jest władza, która troszczy się o najsłabszych, a nie o najsilniejszych. A zarówno PiS, jak i Platforma troszczą się o najsilniejszy Kościół katolicki i ani PiS niczego w tej sprawie nie zmieni, ani Platforma. Dopiero my, którzy idziemy po wolność, wolni Polacy, mamy szansę to zmienić.